No i jest piękny, malowniczy San, od którego to miasto, co zwie się Sanok, poniekąd bierze nazwę. Bardzo duży już w tym miejscu. Ostatnio niestety wysychał w paru miejscach ze względu na brak wody. A to jest początek drugiej części. Drugi odcinek z wyprawy do Soliny. Do zobaczenia na kolejnym ujęciu. To jest, z tego co się nie mylę, zamek w Sanoku. Mury i tak dalej. A gdzieś od strony rynku właśnie gra melodia kurantowa, bo wybije godzina ósma. Także w tamtą stronę właśnie zapraszam. Do zobaczenia. Zgadza się, jest to zamek, jak można wyczytać. Do zobaczenia na kolejnym ujęciu. Piękna panorama Sanoka, widziana z placa, z placu, nie, z placa, <laughs> ta na pewno, z placu Świętego Jana. Tu jest pomnik a propos powstań i, i poległym i pomordowanym za Polskę. A dalej, jak się udamy z placu Świętego Jana na rynek, no to możemy zobaczyć między innymi ten kościół, z którego najprawdopodobniej była grana, były grane kuranty. Nie, kuranty były grane stąd, a tam jest inny kościół, mniejszy wszakże. To są pewnie ratusze i inne tego typu rzeczy. Do zobaczenia na kolejnym ujęciu, jak już zejdziemy z rynku. Jeszcze szybkie wyjaśnienie. Kościół Przemienienia Pańskiego, klasztor Franciszkanów, Starostwo Powiatowe i Galeria Sanocka, Yy, przepraszam, yy, Urząd Stanu Cywilnego i Galeria Sanocka, a z tej strony Starostwo Powiatowe. Do zobaczenia na kolejnym ujęciu. I jeszcze ostatnia rzecz, którą Państwu pokażę w Sanoku, czyli właśnie to ławeczka dobrego wojaka Szwejka. Do zobaczenia na kolejnym ujęciu. Udajemy się już tam, czyli w stronę dworca multimodalnego w Sanoku. Do zobaczenia. Jeszcze jedna rzecz, właśnie przeszliśmy przez przejazd znajdujący się w kilometrze sto siedem i pięćset osiemdziesiąt cztery metry na tej linii kolejowej. Niestety nie wiem jaki, jaka to jest linia kolejowa, wybaczcie mi. No to już do zobaczenia na dworcu. Jeszcze przed autobusem ujęcie z góry na dworzec w Sanoku, z którego wczoraj wyjeżdżaliśmy. Do zobaczenia już przy autobusie. Już odjechaliśmy. Właśnie odjechaliśmy z y,
Będzie się serwują. To samo.
Myślę, że tak, bo to było takie,
Sanoka dworca multimodalnego.
Danie regionalne?
żeby warto spróbować chyba, no na zasadzie, nie?
Nie wiem, gdzie jest następny planowany postój, ale na pewno tam się zobaczymy. Do zobaczenia.
Tam jest kupa, tam jest właśnie jak chodzi o piwka, to tam nawet w sklepie jest chyba duży wybór.
Odjeżdżamy z Zagórza.
Tam zaraz naprzeciwko tego zajazdu.
Tam mnóstwo stoi składów od S K P L-a wszelakiego rodzaju, bo tu mają taką swoją siedzibę poniekąd.
Yy, Major. Jest, jest tam. No nawet chyba ten sklep jest czynny też w niedzielę do późna, chyba do dziewiętnastej.
A następny postój, z tego co kojarzę, w Lesku.
Przynajmniej był w sezonie ten wakacyjnym czynny.
Do zobaczenia na kolejnym ujęciu.
Bo ja akurat miałem czerwcu się bałem, że
Odjeżdżamy już z Leska. Następny planowany postój to bodajże Polańczyk.
No, dla dzieci.
Do zobaczenia na kolejnym ujęciu. Odjechaliśmy z przystanku Solańczy, Sol, Polańczyk, ulica Zdrojowa.
Ale a wejdziemy gdzieś.
Następny postój, czyli miejsce, w którym wysiadamy, Solina Osiedle. Do zobaczenia. W dali zniknął już autobus. A my... No jest jego rozkład. O, przepraszam za linkę. A my już oddajemy się do między innymi kolei linowej. Do zobaczenia. Stoi tu sobie taki pomnik yy, opisujący Elektrownię wodną w Solinie. Ja pokażę go tylko od tej strony. Bo jakbym podszedł od drugiej strony, to <laughs> mógłby się trafić na kadrze jakiś element zapory, a zapory filmować nie mogę. Wynika to z regulaminu, a wolę się nie narażać. Więc tak może dane techniczne jeszcze pokażę. No i to w sumie tyle. I tu nic nie ma. I dane techniczne pokazywałem. Do zobaczenia na kolejnym ujęciu. Piękne wody Jeziora Solińskiego. A teraz uwaga, będzie przejście po niebie na kolej linową, czyli to, co nas dzisiaj interesuje. Za chwilę się tam udamy, ale pierw jeszcze parę innych rzeczy zobaczymy. Do zobaczenia na kolejnym ujęciu.
Falą powodziową, nawadniając w czasach letniej suszy.
Jeszcze przed P K L-em, który w tym momencie fruwa sobie gdzieś tam.
Jak miało stanowić zaplecze energetyczne dla czasem centralnego okresu
My wybieramy się na rejs statkiem po Jeziorze Solińskim. Do zobaczenia na kolejnym ujęciu. Właśnie wbijamy z kej w poręczyku i wyruszamy na drugą część rejsu. Do zobaczenia. Napłynęliśmy na drugą stronę zbiornika i zawracamy. Do zobaczenia w porcie w Solinie. Teraz będziemy zwiedzać zaporę w Solinie, ale z takiej okazji, że nie można tam nic nagrywać ani filmować, to Państwo lądują do szafeczki. Do zobaczenia na kolejnym ujęciu. Właśnie skończyliśmy ponadprogramowe, ponieważ tego nie planowałem, zwiedzanie zapory w Solinie. I teraz udajemy się na punkt główny programu. Zapraszam do P K L-u. No i proszę Państwa, jest P K L Solina. Zapraszam na przejazd. W trakcie podróżowania do kolejki jest bardzo dużo ciekawych informacji a propos tutejszej, tutejszych miejsc. Do zobaczenia już przy samym środku transportu. Zapraszam bardzo na przejazd. Uhu! O, będzie dość wysoko, yy, ale yy, To trzeba...
Ponad sto metrów.
Dobra, bo już jestem trochę wnerwiony, tak. Yy, o, muszę uważać, bo zgodnie z regulaminem nie mogę nagrywać żadnych obiektów należących do Polskiej Grupy Energetycznej Spółki Akcyjnej. Więc y, trzymamy się raczej y, stacji Jawor. Za chwilę przejeżdżam nad Sanem. No to jest chyba jedyne ujęcie, jakie mogę w tym momencie Państwu pokazywać, bo jestem dosłownie osaczony przez y, obiekty należące do Polskiej Grupy Energetycznej. Ewentualnie mogę zrobić coś takiego, ale tylko coś takiego, bo niżej też już będzie, będą obiekty należące do Polskiej Grupy Energetycznej, a Polska Grupa Energetyczna nie życzy sobie, aby nagrywać ich obiekty. Ze względu na znaczenie strategiczne. Jedyne, co mogę Państwu powiedzieć, to to, że jest tu bardzo ładnie. Jadę tędy pierwszy raz, jest to bardzo nowa, nowa kolej. I nie wiem, czy na nagraniu słychać, ale bardzo tnie powietrze, w sensie, no, ro-, rozcina, no, bo pewną prędkość mamy, to, to nie jest tak, że tu bez prędkości. To jest, to, to ten słup, przez który za chwilę będziemy przejeżdżać, jest najwyższym słupem na najwyższym słupem na tej yy, ko-, kolei. Mm. I uwaga. trzy, dwa, jeden. Najwyższy punkt. Najwyższy punkt względem, yy, względnie, bezwzględnie, no to chyba nie muszę tłumaczyć, gdzie jest najwyżej. Be-, żeby nie było wz-, bezwzględne wysokości, to liczone nad poziomem morza, wysokości względne od poziomu ziemi. Na tej kolei jest zaledwie pięć po-, podpór. Jest to bardzo ciekawe, ponieważ Teraz już mogę nawet pokazać pełny widok, bo minęliśmy wszystkie obiekty należące do Polskiej Grupy Energetycznej Spółki Akcyjnej. Ale i tak trochę przybliżę, żeby nie było widać gondoli. Chociaż jako tako mogę ją pokazać. Tak, tako wygląda. Tako wygląda z zewnątrz. No i zbliżamy się do stacji Jawor. Jeśli chodzi o drogę w powrotną stronę, nie będę jej pokazywać, no bo wygląda mniej więcej tak samo. Także za słupem do stacji. Za ostatnim słupem bezwzględnie widzimy się. Także do zobaczenia na kolejnym ujęciu. Albo jak w sumie no to szybko zrzucić kamerę, więc jeszcze poczekamy chwilę. Jest tu także wieża widokowa. Do zobaczenia na kolejnym ujęciu. Państwa, wyszliśmy na wieżę widokową. Ja będę szedł bardziej przy środku ze względu na moje lęki z takiej rzeczy. I teraz tak, tu trzeba sprytnie przejść górą, bo P G E. Zobaczcie, ludzi mnóstwo wszędzie, więc będzie bardzo trudno zrobić tu cokolwiek.
Tomek, nie denerwuj mnie. Będziecie no nie, ja nie.
Tu jest bardzo dużo ludzi, proszę Państwa. Przepraszam za takie jakości nagrań, ale liczę na to, że to ujęcie zrekompensuje wszystko. To ujęcie. Dobrze, proszę Państwa, jeszcze tutaj mamy, bo to nie jest część tytułowa i dlatego tu mamy całkowicie wolną stronę gór. Tu ludzi nie ma w ogóle. I to jest super. Tu jest coś, jakieś zaplecze kuchenne na jakieś wszelakie wypadki. Dobra, zaczęło wiać. No i tyle, tyle z góry. Za chwilę się widzimy znowu na dole. Do zobaczenia. No to schemat Kolei gondolowej. Stacja Jawor Góry. Stacja Plasza na dole. Tyle wynosi różnica poziomów, w sensie tyle wynoszą poziomy konkretnej stacji. Można sobie policzyć. No i tyle. No i już udajemy się na przystanek, a następnym ujęciem najprawdopodobniej będzie podjazd autobusu. Do zobaczenia na kolejnym ujęciu. Tutaj stoi bardzo dużo autobusów. Tam kolejka już przestała kursować o godzinie siedemnastej, wagoniki zostały ściągnięte, a my czekamy na kurs o godzinie siedemnastej dwadzieścia osiem, który zabierze nas do Krosna na dworzec autobusowy. Do zobaczenia na kolejnym ujęciu. Jedzie, proszę Państwa, nasz bus. Do zobaczenia na kolejnym ujęciu. Jedziemy już z osiedle. Następny planowany postój Bóbrka Szkoła. Bóbrka była ominięta przelotem. Teraz U H R C mineralne, od, od, z, odjazd z nich. Do zobaczenia na kolejnym postoju.
E, tak, nie poszedłem, cholera jasna, bo się trochę leniłem.
Ruszamy z Leska, ulicy Piłsudskiego czterdzieści osiem.
To jest inna historia.
Do zobaczenia na kolejnym ujęciu. Odjechaliśmy przed chwilą z Sanoka dworca multimodalnego i jedziemy już w kierunku Krosna powoli. Odjeżdżamy z przystanku Sanok, ulica Dmowskiego, Staszica. Gdy odjechaliśmy z Beska. Do zobaczenia na kolejnym ujęciu. Odjechaliśmy z Iwonicza, z drugi plac Oczki. Za jakieś pół godziny będziemy na miejscu. Zostawiamy autobusy spółki Barbara na dworcu w Krośnie. Jest tu taki system, że jest, jest przesiadka na drugi autobus. I chyba to samo dzieje się w Krakowie. Nie, nie chcę kłamać, więc nie daję głowy, ale, ale mam wrażenie, że tak. No i autobus jeden już zjeżdża na zajezdnię, że mogę to tak nazwać, a drugi kierowca pojedzie dalej z ludźmi do Pyrzowic, w te kierunki, do Krakowa, no ogólnie dalej. A my udajemy się już do, na dobranockę, na spoczynek. I w tym momencie w sumie mogę Państwu powiedzieć takim rzutem na Żółtem na dworzec w Krośnie i odjazdem autobusu drugiego kierowcy. Myślę, to jest koniec tej części. Do zobaczenia. Trzymajcie się i cześć. Do zobaczenia w trzeciej części.